Cieszę się, że usłyszałaś moje wezwanie. Jestem z ciebie dumna, babciu. Nie trafiłeś tu przez przypadek. Nie słuchasz tego filmu dlatego, że ktoś inny tak postanowił lub dlatego, że to po prostu kolejny film w twoim życiu. Jesteś tutaj, bo Bóg cię tu przyprowadził. Tak, ten sam, który wydaje się milczeć w najtrudniejszych dla ciebie dniach. Ten, o którym myślałeś, że o tobie zapomniał. On ma ci coś do powiedzenia. To nie są byle jakie wiadomości. Nie jest to słowo ogólne. To jest wiadomość ostatniej chwili. Bezpośredni. Dla ciebie. Na razie. A jeśli będziesz miał odwagę wysłuchać go do końca, coś w tobie się zmieni. Złamie się. To się zmieni. Bo kiedy Bóg przemówił, wszystko wokół musi ucichnąć. Walczyłeś dzielnie. Próba utrzymania wszystkiego w całości, nawet gdy wszystko w środku się rozpada. Uśmiechasz się, ale twoje oczy wołają o pomoc. Mówisz, że wszystko jest w porządku, ale ciężar, który dźwigasz na swoich barkach, zniszczył twoje marzenia, twoją wiarę i wolę walki. A jednak kontynuujesz. Nawet jeśli jesteś zmęczony, idź dalej. Nawet w kawałkach idziesz naprzód. Ale Bóg patrzy na ciebie dzisiaj i mówi, nie musisz już chodzić w tej ciemności. Ja jestem tutaj. Słuchaj tego całym sercem. Całą duszą. Ta ciemność nie jest końcem. To tylko część drogi. A Bóg już przygotowuje światło, które oświetli twoje następne kroki. Każdego dnia zastanawiasz się, czy ktoś cię rozumie. Jeśli ktoś zobaczy, co jest w twoim wnętrzu. Ponieważ świat widzi tylko okładkę, widzi tylko wykonanie. Ale Bóg widzi serce. Widzi nieprzespane noce. Ciche krzyki. Prośby, których nigdy nie miałeś odwagi wypowiedzieć na głos. Bóg widzi nawet to, co ukrywasz przed sobą. I On nie ocenia cię za to, że jesteś zmęczony. Nie karci cię za myśl o poddaniu się. On cię rozumie.
I więcej. On cię wzywa. On wzywa cię bliżej. Zaprasza cię do swojego schronienia. Bo tam, gdzie ty widzisz koniec, On widzi nowy początek. Tam, gdzie widzisz rozpacz, On już przygotował cud. Bóg mówi ci dzisiaj, nie opuściłem cię. Nie zapomniałem o tobie. Byłem z tobą przez cały czas. Być może tego nie zauważyłeś, bo ból był tak głośny, ale on tam był. Dzień, w którym płakałaś w poduszkę. W chwili, gdy pomyślałeś, że to już nie ma sensu. Był tam. I on jest teraz. I on rozmawia z tobą. Tak, z tobą, który tego słuchasz i myślisz, że nie ma wyjścia. Bóg mówi, nastąpi odwrócenie. Nastąpi przywrócenie. Nastąpi uzdrowienie. Nastąpi wyzwolenie. Ponieważ jestem Bogiem i nadal mam kontrolę. Nie musisz być cały czas silny. Nie musisz udawać, że wszystko jest w porządku. Trzeba po prostu zaufać. Ufaj, że istnieje większy cel. Że nawet w najciemniejszych rozdziałach pisze się historię. Niech ból, który czujesz dziś, jutro stanie się świadectwem. Że ta pustynia nie jest karą, lecz przygotowaniem. Ta ciemność nie jest końcem, ale glebą, w której Bóg sadzi coś nowego. Bo im ciemniej, tym jaśniejsze światło pochodzi od Niego. I oto nadchodzi. Ona już przybyła. A gdy to światło do ciebie dotrze, żaden cień przeszłości go nie zatrzyma. Możesz słuchać tej wiadomości ze łzami w oczach, uczuciem ściśnięcia w piersi i rozpadającym się sercem. I Bóg o tym wie. On dokładnie wie, co czujesz. A On nie przyszedł, aby was obciążać, lecz aby wam ulżyć. On nie przyszedł cię oskarżać. Przyszedł go powitać. Chce, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. Że nawet wtedy, gdy wszystko wydawało się stracone, On chronił coś w tobie. Oddech wiary. Płomień. Mały, ale żywy. A tym płomieniem rozpali na nowo twoje marzenia. On pozbiera kawałki i stworzy wszystko od nowa. On jest w tym ekspertem. On jest Bogiem nowych początków. Nie ma znaczenia, co o tobie powiedzieli. Nie ma znaczenia, kto cię zostawił.
Nie ma znaczenia, co ci zabrali. Bóg da wszystko. Podwójnie. On cię uczci w miejscu, w którym zostałeś upokorzony. Doprowadzi cię do etapu, w którym chcieli, żebyś upadł. A łzy, które wylewałeś w tajemnicy, zamienią się w uśmiechy, które zobaczy cały świat. Ponieważ to, co czyni Bóg, jest kompletne. Jest idealnie. To jest zaskakujące. I teraz zaczął to robić. Dokładny moment, w którym otworzyłeś swoje serce, aby słuchać. Ale jest coś, co musisz zrobić. Musisz podjąć decyzję o zaufaniu. Nawet nie widząc. Nawet bez zrozumienia. Nawet jeśli wszystko wokół mówi ci, że się nie uda. Zaufanie. Ponieważ nie logika ją podtrzymuje, lecz wiara. A wiara nie jest brakiem bólu. Wiara trwa nawet w bólu. Chodzi o wiarę, nawet jeśli nie ma gwarancji. Oznacza to działanie w ciemności, z wiarą, że Bóg już przygotował grunt. I powiedział to. To, czego nie widzisz, On już przygotował. To, czego nie rozumiesz, On już ci zapewnił. To, co uważałeś za koniec, to był dopiero początek czegoś większego. Bóg sprowadził cię tutaj, aby przypomnieć ci, kim jesteś. Nie jesteś swoim błędem. Nie jesteś swoją traumą. Nie jesteś tym, co uważali za złe. Jesteś synem. Jesteś córką. Jesteś słodki. I nikt nie może ci tego odebrać. Ani okoliczności. Nawet nie przeszłość. Wróg też nie. Miłość Boga jest niezachwiana. I postanowił cię kochać. Postanowił cię uratować. Postanowił cię przywrócić. Ponieważ On widzi cię dalej, niż ty sam siebie widzisz. Widzi cię gotowego, nawet jeśli jesteś pracownikiem budowlanym. Widzi cię całego, nawet złamanego. Widzi cię silnego nawet wtedy, gdy jesteś słaby. Ponieważ On nie widzi tak, jak widzi człowiek. Widzi oczami wieczności. Teraz weź głęboki oddech. Poczuj spokój, który wkracza do twojego serca. To prawda. To Bóg. To Jego dotyk. I od tego momentu wszystko się zmienia. Coś zaczyna się ujawniać w tym, co niewidoczne.
Leczenie zostało rozpoczęte. Odnowa już się rozpoczęła. Wyzwolenie się rozpoczęło. Wyjdziesz z tej ciemności. Nie ludzką siłą, ale potężną ręką Boga. A kiedy spojrzysz wstecz, zrozumiesz. Zobaczysz, że każda łza ma swój cel. Że każda cisza ma odpowiedź. Niech każdy ból przybliży cię do Ojca. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. I nigdy tak nie będzie. Bóg jest z tobą. A On cię podtrzyma. Dzień po dniu. Jedna bitwa na raz. Aż spełnisz wszystko, co obiecał. Dopóki nie zatańczysz w miejscu, gdzie płakałeś. Dopóki nie zakwitniesz w tej samej glebie, to jak mówili, nic nie urośnie. Bo kiedy Bóg postanawia działać, nikt nie może go powstrzymać. Oto wiadomość. Prosto z nieba do twojego serca. Przesłanie nadziei. Od nowego początku życia. I kończy zaproszeniem, zaufaj. Tylko tyle. Zaufanie. I kontynuuj. Ponieważ to, co najlepsze od Boga, dopiero nadejdzie. I to będzie coś wielkiego. Będzie pięknie. Nie będzie można tego wyjaśnić, ale zaprzeczyć temu będzie absolutnie niemożliwe. Ale nie idź jeszcze. Zostań na chwilę. Ponieważ Bóg nadal chce z tobą rozmawiać. Tak, On nadal ma coś do powiedzenia. I być może to jest najgłębszy punkt tej rozmowy, ten, który najbardziej skonfrontuje twoje serce, ale też ten, który najbardziej wyzwoli twoją duszę. Słuchaj uważnie, bez pośpiechu. Ponieważ w życiu zdarzają się decydujące momenty i to jest jeden z nich. Są słowa, które przychodzą szeptem, ale zmieniają przeznaczenie. Są jednak takie objawienia, które nie spadają jak grom z jasnego nieba, lecz zawierają subtelną nutę prawdy. Teraz Bóg otworzy twoje oczy na coś, czego być może nigdy nie zauważyłeś. Poświęciłeś tyle czasu walce o przetrwanie, że zapomniałeś, jak to jest żyć. Weszliście w stan oporu, obrony, czujności i nawet gdy pokój puka do waszych drzwi, nadal pozostajecie podejrzliwi. Nawet gdy miłość się zbliża, ty się chowasz. Nawet gdy Bóg przemówił, zadajesz sobie pytanie, czy to naprawdę dla mnie? I tak dalej. To dla ciebie. Ponieważ Bóg nie chce cię po prostu wyciągnąć z ciemności. Chce cię nauczyć żyć w świetle.
I nie jest to byle jakie światło. To jest Jego światło. Światło, które nie jest zależne od okoliczności, które nie gaśnie wraz ze stratami, które nie słabnie z powodu bólu. Światło, które świeci od wewnątrz na zewnątrz. I wszystko, czego dotknie, ulega przemianie. Ale żeby to światło stało się trwałe, coś w tobie musi umrzeć. Coś trzeba zostawić. Strach. Poczucie winy. Ciężar przeszłości. Przywiązanie do kontroli. Wszystko, co robisz z przyzwyczajenia, z przyzwyczajenia, żeby przetrwać, ale to już nie ma sensu w nowym czasie, do którego Bóg chce cię prowadzić. Nie możesz zacząć nowego sezonu ze starymi ciężarami. Bóg chce uczynić cię światłem. Bezpłatny. On chce, żebyś latał. Życzę ci, abyś wziął głęboki oddech i w końcu poczuł się w pełni sobą. Nie tylko załatany, całe. Odrestaurowany. Uratowany. I to uzdrowienie, o które się modliłeś, dzieje się teraz. Być może wciąż niewidoczne dla oczu, lecz realne w duchu. Twoja dusza jest obmywana. Twoje serce powraca do życia. Twój umysł staje się uregulowany. Nie słuchasz po prostu filmu. Przeżywasz doświadczenie z Bogiem. I tego nie da się wytłumaczyć, to można odczuć. Jeśli otrzymasz, zachowaj to. I jest dzielone. Ponieważ to, co jest zbyt prawdziwe, by pozostać ukryte, musi dotrzeć do innych. Więc słuchaj z otwartym sercem, a znów zaczniesz marzyć. Znów będziesz się uśmiechać. Obudzisz się z nadzieją w piersi. Spojrzysz w lustro i uświadomisz sobie, że jesteś ocalałym, zwycięzcą, kimś, kto przeszedł przez ogień, ale się nie poparzył. Który przeżył burzę, ale nie utonął. Który był zmiażdżony przez okoliczności, ale nie stracił iskry w oczach. Ponieważ jasność pochodzi od Boga. A tego, co pochodzi od Boga, nikt nie może wymazać. Tak, byłeś złamany. Ale Bóg nie marnuje tego, co zepsute. Przekształć każdy fragment w boskie dzieło sztuki. Każdy ból w świadectwie. Każdy upadek na trampolinie. I przeżywasz najpiękniejsze dni swojego życia. To nie jest slogan. To obietnica. A obietnice Boga są godne zaufania. Z ludzkiego punktu widzenia mogą one powodować opóźnienia, ale nigdy się wzajemnie nie znoszą. Czas oczekiwania nie jest czasem straconym.
Czas się przygotować. A wszystko, co zniosłeś w milczeniu, Bóg zamierza uczcić publicznie. On cię podniesie. On cię wykorzysta. To cię zaskoczy. I wszyscy zobaczą, że to był On. Tylko On. I teraz bardziej niż kiedykolwiek musisz o tym pamiętać, Bóg kocha cię nie za to, co robisz. On kocha cię za to, kim jesteś. Nie musisz niczego udowadniać. Nie musisz na to zasługiwać. Twojej miłości nie można kupić. Jeśli otrzymasz, przytul się. Jeśli zostanie zaakceptowane. A miłość jest kotwicą, która pomoże ci zachować równowagę nawet w obliczu nadchodzących burz. Bo tak, nadejdą. Ale teraz już wiesz, nie jesteś sam. To się już nigdy nie powtórzy. Więc podnieś głowę. Weź głęboki oddech. Powiedz z wiarą, nawet jeśli drżysz, nie zatrzymam się tutaj. Nie poddam się. Wierzę, że Bóg jest ze mną. I On jest. W ciszy i dźwięku. Ze łzami i radością. W bólu i uzdrowieniu. Tak, proszę Pana. I tak się stanie. Codziennie. Aż do końca. I dalej. Oto wiadomość. To nie są tylko ładne słowa. To jest kierownictwo duchowe. Połączenie. Nowy początek. Słyszałeś? Sens. Zostało przeniesione. A teraz na żywo. Żyj z sensem. Z wiarą. Z odwagą. Ponieważ twoja ciemność została pokonana. Dotarliśmy do twojej duszy. I twój nowy czas się rozpoczął. Jeśli zajdzie taka potrzeba, możesz przewijać ten film tyle razy, ile chcesz. Za każdym razem Bóg objawi ci coś nowego. Ale nie trzymaj tego dla siebie. Ktoś bliski tobie musi usłyszeć dokładnie tę samą wiadomość. Wysłać. Udział. Bądź mostem. Albo światło. A jeśli chcesz kontynuować tę podróż, ścieżka wiary, uzdrowienia i przemiany jest tutaj. Zapisać się. Aktywuj dzwonek. Ponieważ z każdym nowym przesłaniem Bóg będzie cię jeszcze bardziej wzmacniał. Jesteś słodki. Wybrany. Odrestaurowany.
I od tej pory nigdy więcej nie będziesz chodzić po ciemku. A jeśli chcesz kontynuować tę podróż wiary, przemiany i celu, zostań z nami. Subskrybować. Aktywuj dzwonek. Ponieważ z każdym nowym przesłaniem Bóg będzie cię jeszcze bardziej wzmacniał. Idź i przygotuj się. On cię wykorzysta. I nigdy już nie będziesz taki sam. Więc teraz, gdziekolwiek jesteś, powiedz to głośno, nawet jeśli cicho, nawet jeśli płaczesz. Boże, poddaję się wszystkiemu. Ufam. Otrzymuję. I postanawiam żyć. A On ci odpowie. A potem przyjdź. Ponieważ to, co dla ciebie przygotowałem, jest o wiele większe, niż możesz sobie wyobrazić. Taka jest obietnica. To prawda. To jest nowy sezon. I nie będziesz już chodził w ciemnościach. Nigdy więcej. Bo teraz znasz światło.